Uśmiechnięci, zadowoleni, na czym się mamy martwić? Pierwszy rajd w tym sezonie, więc trzeba się tylko cieszyć, że w ogóle udało się, że się odbywa.
I trzeba się dobrze bawić.
Brakowało tych startów przez zimę?
Brakowało przez zimę, tym bardziej, że w ubiegłym roku ten sezon też się tak dość wcześnie dla nas zakończył, więc no brakowało nam tego, żeby wreszcie troszeczkę pojeździć, przyjechać, zobaczyć Drawsko Pomorskie ponownie, którego żeśmy też dawno nie widzieli, także na pewno czegoś brakowało.
Jakie to uczucie, jak stoicie no dosłownie kilka minut przed rywalizacją i wszystko się zaczyna? Są nerwy?
Rośnie adrenalinka, troszeczkę serce, gdybyśmy teraz puls zmierzyli, to pewnikiem byłby wyższy.
Serce bije mocniej.
To dobrze, niech on zostanie wysoki i emocje pozytywne. Dzięki bardzo.
Jak najbardziej.
Dziękujemy.